Walentynki z pewnością nie są jak zupa pomidorowa. Albo się je kocha, albo się ich nienawidzi. Bliżej im więc do owoców morza, kolendry i tatara. No dobrze, ale nawet jeśli nie znosimy tego święta zakochanych, to zaciskamy zęby i czekamy, aż cała ta fala czerwonych bibelotów w końcu odpłynie ze sklepów. W końcu ta miłosna impreza odbywa się raz do roku, więc da się to jakoś przetrwać. Ale co byście powiedzieli, gdyby święto zakochanych było każdego miesiąca? Nierealne? Realne w Korei Południowej. I chociaż nasze walentynki są dopiero za kilka miesięcy, to te najbliższe Koreańczycy obchodzą 11 listopada. Tak właściwie to świętują wówczas Dzień PEPERO. I to właśnie na nim się dziś skupimy. Jeśli natomiast niczym koreański Kupidyn chcecie być specjalistami w comiesięcznych celebracjach miłości, to szczegółowy opis tego, co, jak i kiedy znajdziecie w mojej książce K-shock Korea inaczej. Zaintrygowanych odsyłam do lektury, a na dobry początek zaserwuję Wam 11 faktów o PEPERO. 11, bo przecież nie mogłoby być inaczej. Czemu 11? Już wszystko wyjaśniam. Zaczynamy. Yorobun, annyeonghaseyo, mam na imię Ewa i witam Was na kanale K-shock. Odpalamy 11 faktów o PEPERO. Nie wypada zacząć od niczego innego, jak od wyjaśnienia, czym tak właściwie jest PEPERO. No dobra, jestem tym dziś otoczona, więc nawet jeśli nie wiedzieliście, to już się zapewne domyślacie. Są to kruche zbożowe paluszki w 3/4 oblane czekoladą w niezliczonych wersjach smakowych, między innymi migdałowe, kokosowe, oreo, truskawkowe, dalgona, a że wyobraźnia producentów nie ma granic, są i takie z nadzieniem w środku o smaku różanym, zielonej herbaty, czy też tiramisu, no i te double dip, czyli wersja z podwójną czekoladą. Każdy z pewnością znajdzie coś dla siebie. Można więc porwać się na stwierdzenie, że PEPERO to tacy bogaci krewni naszych wytrawnych paluszków, na których to zazwyczaj znalezienie ziaren soli jest większym wyzwaniem niż doszukanie się żetonów z Pokemonami w paczkach z chipsami hen dawno temu na początku lat 2000. Każdego roku producenci starają się zaskoczyć konsumentów i prezentują nowe odsłony PEPERO. W tym roku swoją premierę miała edycja nawiązująca do popularnego, bardzo, bardzo popularnego w Korei i nie tylko, k-popowego girls bandu New Jeans, a także seria poświęcona japońskiej anime Chiikawa. Ta dwójka jest zdecydowanie bezkonkurencyjna, ale gdzieniegdzie można było trafić również na opakowanie PEPERO oferujące milenialsom powiew sentymentu.
Atomówkowe PEPERO. Bójkę, bajkę i brawurkę ku mojemu zaskoczeniu można w ostatnim czasie spotkać w Korei dosyć często. Natknęłam się na nie niedawno nawet podczas dobierania bibelotowej biżuterii do kroksów. Poważna sprawa. Standardowe opakowanie paluszków PEPERO kosztuje zazwyczaj 1700 koreańskich wonów, czyli w przeliczeniu na złotówki 5 z groszami. Oczywiście cena rośnie proporcjonalnie do rozmiaru paczki, a edycje specjalne z okazji Dnia PEPERO serwują nam czasem naprawdę dużą porcję słodkości. Wiemy już, czym są paluszki PEPERO. Pora dowiedzieć się więc, na czym polega ich święto i dlaczego przypada akurat 11 listopada. Zacznijmy od daty i miejmy cyferki z głowy. Data 11.11 wygląda jak 4 pałeczki PEPERO. Czy potrzeba więc jakiegoś bardziej górnolotnego pretekstu, by 11 listopada bez wyrzutów sumienia zajadać się tymi przepysznymi łakociami i testować wszystkie nowe smaki? Mnie przekonani. Cała idea PEPERO Day polega na tym, by tymi słodkimi paluszkami obdarować nie tylko swoją drugą połówkę, ale wszystkich tych, którzy są nam bliscy. Przyjaciół, rodziny czy też współpracowników. Specy od marketingu nieźle to wymyślili. Biorąc jednak pod uwagę niską cenę tych łakoci, w przeciwieństwie do pozostałych koreańskich świąt zakochanych, 11 listopada można pozwolić sobie na to, by obdarować więcej niż jedną osobę. Bez problemu dostaniemy je na każdym kroku, bo z odpowiednim wyprzedzeniem niemalże każdy sklep w Korei szykuje kącik PEPERO. Od niewielkiej półki po wystawki godne największych marketów. Tego dnia nie da się w Korei przegapić. Teorii na temat tego, skąd wziął się dzień PEPERO, jest wiele. Jednak najbardziej popularna mówi o dwóch uczennicach z koreańskiej szkoły średniej w Yeongnam, które w 1983 roku, wymieniając się paluszkami PEPERO, życzyły sobie tego, by stać się smukłymi niczym owe pałeczki. Nie ma w tym większej logiki, ale my kobiety wiemy, że każda wymówka jest dobra, żeby dorwać się do słodyczy. Historia ta została wykorzystana przez marketingowców firmy Lotte do promocji nowego święta i oczywiście swojego produktu, paluszków PEPERO i PEPERO Day. Podążając za historią dwóch uczennic, firma Lotte rzuciła światu wyzwanie, któremu, mam wrażenie, są jedynie w stanie sprostać ci wielcy Amerykanie, którzy w przeróżnych programach telewizyjnych jedzą, poprawka, pochłaniają na czas dziesiątki hot dogów, hamburgerów i wszystkiego, co w niewielkiej ilości jest pyszną rozpustą, ale w ilościach hurtowych wywołuje już odruch wymiotny. Otóż zdaniem Lotte, aby być smukłym niczym PEPERO, należy 11 listopada zjeść 11 paczek paluszków, zarówno o 11:11 rano, jak i o 11:11 wieczorem w, uwaga, 11 sekund. Czy tego dnia metabolizm działa na innych zasadach? No cóż, chyba nie pozostaje mi nic innego, jak to przetestować.
Jednak ta prawdziwa historia, zarówno samych łakoci, jak i PEPERO Day, nie jest wcale taka słodka. Są tu bowiem rozdziały o ostrej rywalizacji z odwiecznym wrogiem i o bitwie między korporacyjnymi gigantami, która zresztą trwa do dziś. Z pewnością nawet w Polsce widzieliście nieraz na sklepowych półkach pałeczki Poki, które to z kolei mają japoński rodowód i od pałeczek PEPERO nie różnią się niczym poza samą nazwą, no i smakowymi wariacjami. Co więcej, kiedy 11 listopada Koreańczycy zajadają PEPERO, Japończycy tego dnia delektują się pałeczkami Poki. Nasuwa się więc pytanie, kto był pierwszy? I z bólem serca muszę Wam powiedzieć, że niestety nie Koreańczycy. Japońska firma Glico wypuściła na rynek pałeczki Poki w 1966 roku, a 17 lat później południowa koreańska firma Lotte stworzyła PEPERO. Kiedy więc Lotte zaczęło wprowadzać te łakocie do sprzedaży, Glico próbowało ich powstrzymać, argumentując swój protest tym, że PEPERO były jawną kopią Poki, jak zresztą sami widzicie. Linia obrony Lotte była jednak lepsza od tej, którą obrałaby nawet legalna blondynka, bowiem oświadczyli, że skoro Poki nie były wówczas sprzedawane w Korei, to nie doszło do naruszenia praw autorskich. O dziwo, uratowało to Lotte i pozwolono koreańskiej firmie dalej produkować PEPERO. Ale to nie koniec zwrotów akcji. Dzień PEPERO powstał przed Dniem Poki, a dokładnie z dwuletnim wyprzedzeniem. Można więc śmiało stwierdzić, że obie firmy skorzystały na tej konkurencji, a dokładniej mówiąc na wzajemnym podkradaniu sobie pomysłów. Ostatecznie wszyscy jesteśmy tu wygranymi, bowiem czy to jesteśmy w Korei, czy w Japonii, 11 listopada mamy dzień rozpusty. Natomiast zarówno w Polsce, jak i w Korei dostępne są paluszki PEPERO i Poki, dlatego wybór należy do Was. Ale umówmy się, ten właściwy jest tylko jeden. Oprócz delektowania się pysznymi łakociami, kolejnym sposobem na celebrowanie PEPERO Day jest PEPERO Game, czyli gra skierowana głównie do zakochanych par, ale nie tylko. Każda z nich dostaje jeden paluszek PEPERO i musi go wspólnie zjeść, obgryzając z obu końców. Wygrywa ta para, której zostanie najkrótszy kawałek, a cała zabawa przypomina ikoniczną scenę z Zakochanego kundla, kiedy Tramp i Lady, jedząc spaghetti, trafiają na tę samą nitkę makaronu. PEPERO Game pojawia się często w koreańskich programach rozrywkowych, a w rozgrywkach udział biorą gwiazdy tamtejszej sceny muzycznej i filmowej.
Oczywiście wiele z nich możecie obejrzeć na YouTube. Dzień PEPERO to podobno najbardziej dochodowy dzień dla koreańskich sklepów wielobranżowych, tak zwanych pionidziomów, bowiem aż 30% rocznej sprzedaży PEPERO przypada na tydzień poprzedzający to święto. Jeśli natomiast jakimś cudem nie lubicie słodyczy, to w ostatnich latach powstała alternatywna metoda celebrowania Dnia PEPERO. Zamiast opakowania słodkich paluszków można zrolować banknoty mające imitować cienkie pałeczki i wsadzić je do kartonowego pudełeczka. W ten oto magiczny sposób powstaje ton PEPERO, czyli po prostu PEPERO pieniądze. No genialne. Jeśli jesteśmy już uzbrojeni w pudełko paluszków PEPERO, nie pozostaje nam nic innego, jak obdarowując nimi bliską nam osobę, dorzucić życzenia. PEPERO Day 축하해요. A ja życzę Wam, może niekoniecznie tego, byście wyglądali jak pałeczki PEPERO, ale abyście mieli okazję podelektować się tymi łakociami bez najmniejszych wyrzutów sumienia. Jeśli narobiłam Wam apetytu, albo po prostu podobał Wam się ten film, to przypominam o łapkach w górę i jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, o subskrybowaniu mojego kanału. Ach, i koniecznie pochwalcie się w komentarzach, czy udało Wam się upolować PEPERO bądź poki i schrupać je 11 listopada. Chikiwa, wa, chikawa.